Oh, there we go. There we go.
Habemus Papam.
This is stunning.
To jest oszałamiające.
It is an American Monsignor.
To jest Amerykanin. Wielka niespodzianka. Amerykański papież Leon XIV. Co za imię.
It's a wonderful name, the Pope Leo XIII.
To wspaniałe imię.
He's considered by many as a middle-of-the-road candidate, someone that could potentially please both sides.
Wielu uważa go za kandydata wyznaczającego środek drogi, kogoś, kto potencjalnie mógłby zadowolić obie strony. Na przełomie XX wieku Leon XIII wydał bardzo ważną encyklikę Rerum Novarum na temat sprawiedliwości społecznej.
At the turn of the 20th century, he issued a very major encyclical, Rerum Novarum, on social justice.
It only took 2 days of voting, but a new pope has been chosen.
Głosowanie zajęło zaledwie 2 dni, ale nowy papież został już wybrany.
I don't know. It almost seems as if they already knew who they wanted.
Nie jestem pewien, wygląda to jednak tak, jakby już wiedzieli, kogo chcą.
Once again, as I said in our recent video on the conclave, life seems to have imitated art.
I po raz kolejny, jak powiedziałem w ostatnim materiale wideo o konklawie, życie zdaje się naśladować sztukę.
I'll get to that in a moment. But let's start with why a pope chooses a name.
Wrócę do tego za chwilę.
A pope generally takes the name of a previous pope or popes who they want to pattern their papacy after.
Zacznijmy jednak od tego, jak papież wybiera imię. Papież zazwyczaj przyjmuje imię poprzedniego papieża lub papieży, na których chce wzorować swój pontyfikat.
Cardinal Robert Francis Prevost, who from this day forward will be recognized as Pope Leo XIV, chose a name for a specific reason.
Wybrał to imię z konkretnego powodu. Przychodzi mi na myśl kilka powodów i właśnie o nich dzisiaj opowiem.
And I can think of a couple of reasons. That's what we're going to see today. I had a feeling this would happen.
Czułem, że tak się stanie.
I never like to speak in definitives, but that's why I said what I said in a previous video discussing the conclave.
Nigdy nie lubię wypowiadać się w sposób definitywny, ale właśnie dlatego powiedziałem to, co powiedziałem w poprzednim nagraniu omawiającym konklawę.
I suspected that a pope would be selected from the United States, and sure enough, many of you in the comment section felt the same way.
Podejrzewałem, że papież zostanie wybrany ze Stanów Zjednoczonych i rzeczywiście wielu z was w komentarzach podzielało moje zdanie.
In a clip from NBC News, the reporter said something that should make all of us take notice.
Reporter powiedział coś, co powinno zwrócić naszą uwagę. Co możesz nam powiedzieć o papieżu Leonie XIV?
What can you tell us about Pope Leo XIV?
Cóż, jest Amerykaninem i samo to jest czymś szokującym dla wielu ludzi, którzy nigdy nie sądzili, że coś takiego będzie możliwe.
He's an American, and that in itself is something that is shocking. Many people who never thought this would be possible.
Od dawna panuje powszechne przekonanie, że Ameryka ma zbyt dużą władzę na świecie i nigdy nie powinna zagościć w papiestwie.
The general thinking has long been that America has too much power in the world and should never have the papacy.
He said that this selection is shocking and that many believe that the Pope would never be chosen from the United States because the United States has too much power on the worldwide stage.
Stwierdził, że wybory te są szokujące i wielu uważa, że papież nigdy nie zostanie wybrany ze Stanów Zjednoczonych, ponieważ Stany Zjednoczone mają zbyt dużą władzę na arenie międzynarodowej.
However, those who have the prophetic eye and understand the proper interpretation of Revelation 13 are not surprised at all.
Ci jednak, którzy mają prorocze oko i rozumieją właściwą interpretację Apokalipsy rozdziału 13, wcale nie są zaskoczeni.
That's because we've been teaching for over a century the United States would be the worldwide superpower, and that Protestants in this country would eventually and effectively stage a takeover of the government and create something called the image to the beast.
Dzieje się tak, ponieważ od ponad wieku nauczamy, że Stany Zjednoczone będą światowym supermocarstwem, a protestanci w tym kraju ostatecznie skutecznie przejmą władzę i stworzą coś, co nazywa się wizerunkiem bestii. Ten obraz bestii miałby być zmodernizowaną wersją oryginalnej bestii z Apokalipsy 13 rozdziału wiersze 1-10, znanej również jako Święte Cesarstwo Rzymskie.
This image to the beast would be a modernized version of the original beast from Revelation 13, verses 1 through 10, also known as the Holy Roman Empire.
Jest znamienne, że Donald Trump zaledwie kilka dni przed wyborem pierwszego papieża ze Stanów Zjednoczonych zdecydował się opublikować swoje zdjęcie jako papieża.
It's telling that Donald Trump, just days before the selection of the first pope from the United States, chose to post a picture of himself as the Pope.
Nie twierdzę, że wiedział, co się stanie, ale na pewno jest to zastanawiające.
Now, I'm not saying that he knew what would happen, but it sure is eerie.
Wiele osób było wściekłych, a inni mówili: rozluźnij się, to nic wielkiego, to tylko żart.
Many people were in an uproar, and others said, lighten up. It's no big deal, it's just a joke.
Nie ma nic szczególnie obraźliwego w tym memie.
There's nothing especially offensive about this meme.
Jako praktykujący katolik od urodzenia uważam ten mem za łagodny.
As an actual lifelong practicing Catholic myself, I found the meme benign.
To znaczy nie jest szczególnie zabawny, ale nie jest też jakimś rodzajem ofensywnego ataku na moją wiarę.
I mean, it's not especially hilarious, but it's also not some sort of sacrilegious attack on my
Not the Catholics loved it.
Katolicy go uwielbiali.
Actually, my wife thought it was cute.
Właściwie moja żona uznała to za takie słodkie.
She said, "Isn't that nice?"
Question about it.
Actually, I would not be able to be married, though.
Powiedziała, czy to nie miłe? Właściwie nie mógłbym się wtedy ożenić.
That would be a lot. To the best of my knowledge, popes aren't big on getting married, are they?
To byłoby zbyt dużo. O ile wiem, papieże nie są wielbicielami małżeństw, prawda?
Not that we know of, no.
Nie. Po prostu ktoś zrobił to dla zabawy.
It was just somebody did it in fun. It's fine.
Nie ma w tym nic złego.
Have to have a little fun, don't you?
Musimy mieć trochę przyjemności, nie sądzicie?
We have the next biggest controversy of the weekend, which is that President Trump tweeted out a picture of himself as the Pope.
Mamy kolejną największą kontrowersję weekendu, czyli to, że prezydent Trump zamieścił na Twitterze swoje zdjęcie jako papieża.
And I shouldn't laugh, but it's him sitting there.
Nie powinienem się śmiać, ale siedzi tak sobie, ma czapkę papieską, mitrę i ma papieskie szaty, siedzi na tronie, ma naszyjnik z krzyżem.
He's got the Pope hat on, mitre, and he's got the papal vestments. He's sitting in the throne. He's got the cross necklace.
Nie powinno się żartować w kwestiach religijnych i sprowadzać sprawy religijnych do poziomu żartów.
It is not to be recommended to make jokes about religious things, to reduce religious things to jokes.
Jednakże, jak to wszystko zostało powiedziane, Trump ewidentnie nie miał na myśli nikogo urazić.
However, all that said, Trump clearly meant no offense.
Jest jednym z najbardziej otwarcie prokatolickich prezydentów, jakich kiedykolwiek mieliśmy w kraju, który od dawna był antykatolicki.
He's one of the most explicitly pro-Catholic presidents we've ever had in a country that has been anti-Catholic for a long time. Trump visited the National Shrine of St.
Trump odwiedził Narodowe Sanktuarium Świętego Jana Pawła II.
John Paul II. His wife is Catholic.
Jego żona jest katoliczką.
He picked a Catholic vice president.
Wybrał wiceprezydenta będącego katolikiem, że być może jest to nasz pierwszy praktykujący
Some would say maybe our first practicing Catholic vice president.
But with this recent development, this is no laughing matter.
katolicki wiceprezydent. Ale biorąc pod uwagę ostatnie wydarzenia, nie jest to już temat do śmiechu.
When I show you what I'm about to show you regarding the previous Pope Leo, you're going to gain an understanding of what this Pope's intentions might be in choosing that name.
Kiedy pokażę wam to, co zamierzam wam pokazać na temat poprzednich papieży Leonów, zrozumiecie, jakie intencje może mieć obecny papież, wybierając to imię.
I can assure you they are prophetic and they are significant.
Mogę zapewnić, że są one prorocze i znaczące.
So here we are. Another pope has taken the so-called throne, and particularly over the next few days and weeks, the question on everyone's lips will be, why did they select someone from America?
Oto kolejny papież objął tak zwany tron, a przez następne dni i tygodnie na ustach wszystkich będzie pytanie, dlaczego wybrali kogoś z USA?
Why did he choose the name Pope Leo XIV?
Dlaczego wybrał imię papieża Leona XIV i jaką będzie prowadził misję i program?
And what will his mission and agenda be? By the selection of this name, I think I know what the agenda will be.
Wybierając tę nazwę, myślę, że wiem, jaka będzie jego agenda.
And today, we're going to look at that.
Dzisiaj przyjrzymy się temu bliżej.
Now remember, I don't like to speak in definitive.
Pamiętajcie, że nie lubię wypowiadać się w sposób definitywny.
I don't know what God is going to allow or disallow, but I'm going to be honest.
Nie wiem, na co Bóg pozwoli, a na co nie, ale będę szczery.
For me, this name selection speaks volumes.
Dla mnie ten wybór imienia jest bardzo wymowny.
Pope Leo XIV is obviously the 14th Pope to take this name.
Papież Leon XIV jest najwyraźniej 14. papieżem przyjmującym to imię.
And when my wife told me that the selection was made, my mind immediately began turning because of a book that I was impressed to start reading in late January of this year.
A gdy moja żona powiedziała mi, że wybór został dokonany, moje myśli od razu zaczęły krążyć wokół treści książki, którą pod koniec stycznia tego roku postanowiłem zacząć czytać.
I purchased this book years ago and never got around to reading it.
Kupiłem ją kilka lat temu i nigdy nie miałem czasu jej przeczytać.
I referenced it in a previous video as well.
Wspominałem o tym również w poprzednim filmie.
The book is entitled The Story of Christianity.
Książka nosi tytuł Historia Chrześcijaństwa.
There were 13 Pope Leos before Cardinal Prevost selected this name.
Było 13 papieży Leonów, zanim kardynał Prowost wybrał to imię.
The ones that are perhaps the most relevant are Pope Leo I, Pope Leo III, Pope Leo X, and Pope Leo XIII.
Ale te, które są być może najbardziej istotne, to papież Leon I, Leon III, Leon X i Leon XIII.
Each of these popes represents something that I think is deeply significant at this particular moment in Earth's history.
Każdy z tych papieży reprezentuje coś, co uważam za niezwykle istotne w tym szczególnym momencie historii Ziemi.
The first of these popes is obviously Pope Leo I, who this book references as Leo the Great, a man who has been called the first pope in the modern sense.
Pierwszym z tych papieży jest oczywiście papież Leon I, którego w tej książce nazywają Leonem Wielkim. Człowiek nazywany pierwszym papieżem we współczesnym znaczeniu tego słowa.
It said of him that he was responsible for strengthening the authority of the papacy by promoting the idea of papal supremacy.
Powiedziano o nim, że przyczynił się do wzmocnienia autorytetu papiestwa poprzez propagowanie idei prymatu papiestwa.
The story of Christianity puts it this way.
Historia chrześcijaństwa przedstawia to w następujący sposób.
Był przekonany, że Jezus uczynił Piotra i jego następców skałą, na której ma być zbudowany Kościół i że dlatego biskup Rzymu, bezpośredni następca Piotra, jest głową Kościoła.
That Jesus had made Peter and his successor the rock on which the church was to be built, and that therefore the Bishop of Rome, Peter's direct successor, is the head of the church.
W pismach Leona można zatem odnaleźć wszystkie tradycyjne argumenty, które wielokrotnie przytaczano na poparcie autorytetu papiestwa.
Thus, in Leo's writings, one finds all the traditional arguments that would repeatedly be mustered in favor of papal authority.
Oczywiste jest, że to mógł być główny powód, dla którego kardynał Prowost wybrał tę nazwę – chęć dalszego umacniania autorytetu papieskiego na większą skalę.
Obviously, this could be the main reason that Cardinal Prevost selected this name, a desire to continue establishing papal authority on a larger scale.
Oczywiście jest to możliwe.
That's obviously a possibility.
Jednakże w porównaniu ze znaczeniem papieża Leona III znaczenie to może wydawać się niczym i to może być najważniejsza wskazówka w świetle Apokalipsy, rozdziału 13.
However, this may actually pale in comparison to the significance of Pope Leo III, and this may be the most significant clue in light of Revelation 13.
Pozwól, że wyjaśnię dlaczego.
Let me tell you why. Pope Leo III reigned from 795 to 816, and he reigned during a pivotal moment in the history of the papacy.
Papież Leon III panował od roku 795 do 816. Jego panowanie przypadało na przełomowy moment w historii papiestwa.
That moment came when he crowned Charlemagne as emperor, officially establishing the Holy Roman Empire.
Moment ten nadszedł, gdy koronował Karola Wielkiego na cesarza, oficjalnie ustanawiając Święte Cesarstwo Rzymskie.
This was a turning point in church history, and it firmly cemented the union of church and state, a relationship that had been forming ever since Emperor Justinian established the Bishop of Rome as the head of the church in 533 AD.
Był to punkt zwrotny w historii Kościoła i trwałe potwierdzenie jedności Kościoła i państwa. Relacje te kształtowały się od czasu, gdy cesarz Justynian ustanowił biskupa Rzymu głową Kościoła w 533 roku naszej ery.
Here we see the power flowing in both directions.
Tutaj widzimy przepływ mocy w obu kierunkach.
First, the emperor established the Pope, and now the Pope was establishing the emperor.
Najpierw cesarz ustanowił papieża, a teraz papież ustanawia cesarza.
Just as prophecy had declared that Rome would eventually transition into a unified kingdom of church and state, represented as a union of iron and clay.
Dokładnie tak jak podaje proroctwo, że Rzym ostatecznie przekształci się w zjednoczone królestwo Kościoła i państwa, przedstawione jako związek żelaza i gliny.
The story of Christianity puts it this way.
Historia chrześcijaństwa przedstawia to w następujący sposób.
On Christmas Day, 800, 304 years after the baptism of Clovis, Pope Leo III took a crown in his hands and approached Charles, King of the Franks, and placing the crown on his head, exclaimed, "May God grant life to the great and pacific emperor."
W Boże Narodzenie 800 roku, 304 lata po chrzcie Chlodwiga, papież Leon III wziął koronę w dłonie i podszedł do Karola, króla Franków, a wkładając mu koronę na głowę zawołał, oby Bóg dał życie wielkiemu i pokojowemu cesarzowi. 324 lata wcześniej zdetronizowano ostatniego cesarza.
304 years earlier, the last emperor had been deposed.
Koronując Karola albo Karola Wielkiego, jak go później nazywano, Leon wskrzesił starożytne imperium, teraz odrodzone pod egidą Kościoła.
In crowning Charles, or Charlemagne, as he came to be called, Leo revived the ancient empire, now reborn under the aegis of the church.
To sprawia, że zastanawiam się, czy to jest również celem Leona XIV, aby odbudować utracone imperium, przywrócić to, co zostało utracone ironicznie i proroczo z rąk narodu francuskiego w 1798 roku?
This makes me wonder, is this the goal of Leo XIV? To reestablish a lost empire, to restore what was lost, ironically and prophetically, at the hands of the nation of France in 1798?
Stało się to, gdy papież został wzięty do niewoli i nieoficjalnie doszło do rozpadu Świętego Cesarstwa Rzymskiego, coś, co w Objawieniu 13:3 nazywane jest śmiertelną raną.
This happened when the Pope was taken prisoner and the Holy Roman Empire officially came to an end, something that Revelation chapter 13, verse 3 refers to as the deadly wound.
W książce Wielki Bój znajduje się stwierdzenie dotyczące wydarzeń czasów końca, które może być istotne w kontekście tej rozmowy, szczególnie w odniesieniu do ustanowienia dawnej władzy i dawnych sposobów działania.
In the book The Great Controversy, there's a statement about end-time events that may be relevant to this conversation, especially regarding the establishment of old power and old ways of doing things.
Mówi się, romanizm w dawnym świecie i odstępczy protestantyzm w obecnym będą postępować podobnie wobec tych, którzy czczą wszystkie boskie nakazy.
It says, Romanism in the old world and apostate Protestantism in the new will pursue a similar course toward those who honor all the divine precepts.
W tym miejscu nawiązuje się do związku między pewną klasą protestantów w Nowym Świecie, znanym też jako Stany Zjednoczone, a katolicyzmem w Starym Świecie.
A connection here is made between a certain class of Protestants in the New World, also known as the United States, joining with Romanism in the Old.
Dlatego tak bardzo niepokoi mnie fakt, że papieżem został Amerykanin.
This is why it's so troubling to me that the Pope has been selected from the United States.
Jak zaraz zobaczycie, papież Leon III, Leon X oraz Leon XIII dokonali bardziej znaczących rzeczy, które potencjalnie mogłyby zainspirować nowego papieża.
As you're going to see in a moment, there are even more significant things that Pope Leo III, Pope Leo X, and Pope Leo XIII did that could Potentially be inspiring the new.
Kontynuując z książki Historia Chrześcijaństwa, strona 268.
Picking up from page 368 of the Story of Christianity, speaking of Pope Leo III, it says, as Emperor Charlemagne felt called to rule his people, both in civil and in ecclesiastical matters.
Odnośnie papieża Leona III czytamy: ponieważ cesarz Karol Wielki poczuł się powołany do rządzenia swoim ludem zarówno w sprawach cywilnych, jak i kościelnych. Mam nadzieję, że nadążasz. Pierwszy cesarz odrodzonego cesarstwa, którego koronował papież Leon III, zrozumiał to zadanie.
I hope you're catching all of this. The first emperor of the revived empire, who was crowned by Pope Leo III, understood the assignment.
Chciał rządzić kościołem i państwem. Chcę, żebyście przyjrzeli się, do czego to doprowadziło.
He wanted to rule over church and state, and I want you to take a look at what this led to.
Mianował biskupów w taki sam sposób, w jaki mianowano generałów, choć zawsze szukał ludzi wartościowych.
He appointed bishops just as he named generals, although always seeking men of worth.
Ustanawiał także prawa nakazujące wygłaszanie kazań w języku ludu, a niedzielę uznawał za dzień modlitwy i odpoczynku.
He also enacted laws ordering that there be preaching in the language of the people, that Sunday be kept as a day of worship and rest. Now I want you to understand, I did not just read from The Great Controversy.
Zauważcie, że nie czytałem tego z książki Wielki Bój, ale z książki historycznej, która rozpoznaje znaczenie tego momentu w historii.
I'm reading from a historical book that recognizes the significance of this moment in history.
Najpierw w 321 roku naszej ery ukazał się edykt Konstantyna Wielkiego, który głosił, że w niedzielę nikt nie powinien pracować.
You see, first there was Constantine in 321 AD with his edict declaring that on Sunday, no one should work.
Zauważ, że nie ma jeszcze nic o oddawaniu czci. Następnie w 363 roku naszej ery odbył się sobór w Laodycei, który postanowił, że chrześcijanie nie powinni już judaizować poprzez świętowanie siódmego dnia tygodnia, to jest szabatu, lecz powinni oddawać cześć Bogu i odpoczywać w niedzielę.
Notice, there's nothing about worship yet. Then there was the Council of Laodicea in 363 AD that decreed that Christians should no longer Judaize by keeping the seventh-day Sabbath, but that they should worship and rest on Sunday.
Następnie w 380 roku naszej ery wydano edykt w Tesalonikach, który ustanowił chrześcijaństwo religią państwową Cesarstwa Rzymskiego.
Then came the Edict of Thessalonica in 380 AD, which made Christianity the state religion of the Roman Empire, meaning that the rallying cry at the time was that Rome was now a Christian nation.
Oznaczało to, że powszechnym okrzykiem w tamtym czasie było stwierdzenie, że Rzym jest odtąd państwem chrześcijańskim. Brzmi znajomo?
Sound familiar? All of this paved the way for the establishment of the papacy in 538 AD and led to Emperor Charlemagne's mentality that there should be a union of church and state, which in light of this history makes Donald Trump's mindset regarding the union of church and state all the more troubling.
Wszystko to utorowało drogę do ustanowienia papiestwa w 538 roku naszej ery i ukształtowało w cesarzu Karolu Wielkim przekonanie, że konieczna jest unia Kościoła i państwa. W świetle tej historii pogląd Donalda Trumpa na temat unii Kościoła i państwa wydaje się tym bardziej niepokojący. Oni pracują bezpośrednio w Białym Domu.
And they work right out of the White House. They've never done that. That's never been done before.
Nigdy wcześniej czegoś takiego nie zrobiono, żaden inny prezydent na to nie pozwolił.
No other president allowed that. I think they say separation.
Myślę, że wiecie, że mówię o separacji.
They say separation between church and state, they told me.
Niektórzy nazywają to separacją Kościoła od państwa.
I said, all right, let's forget about that for one time.
Powiedziałem im, żeby zapomnieli o tym na chwilę. Tak naprawdę zastanawiam się, czy ta separacja to dobra czy zła rzecz.
We should really separation. I don't know.
Nie jestem pewien.
Is that a good thing or a bad thing?
Lecz bez względu na to, czy separacja będzie, czy nie, jesteśmy w Białym Domu, tam gdzie powinniście być i reprezentujecie nasz kraj.
I'm not sure. But whether there's separation or not, you guys are in the White House where you should be, and you're representing our country, and we're bringing religion back to our country.
A teraz przywracamy religię naszemu krajowi.
Now, please remember, I'm not picking on Trump.
Pamiętajcie proszę, nie czepiam się Trumpa.
When it comes to prophecy, politicians are just placeholders.
Jeśli chodzi o proroctwa, to politycy są tylko pionkami.
The focus is, and always should be, on what the church is doing and how it's trying to gain power over the state.
W centrum uwagi zawsze powinno być to, co robi Kościół i w jaki sposób próbuje zdobyć władzę nad państwem. Jak jednak czytamy we wspomnianej książce, Karol Wielki chciał, aby niedziela stała się dniem modlitwy i odpoczynku, a papież Leon III był tam tuż obok niego.
But as this book says, Charlemagne wanted Sunday enforced as a day of worship and rest, and Pope Leo III was right there with him. Now, I don't know about you, but this is some very important historical prophetic food for thought.
Nie wiem jak wy, ale dla mnie jest to bardzo ważny historyczny i proroczy materiał do przemyślenia.
Two Leos down, two to go.
Dwa lwy za nami, dwa wciąż do omówienia.
Next up is Leo X.
Następny jest Leon X.
This Leo was Pope during the rise of the Reformation and the excommunication of Martin Luther.
Leon był papieżem w okresie narodzin reformacji i ekskomuniki Marcina Lutra. Był to moment, w którym papiestwo usiłowało położyć kres reformacji, co oznaczało położenie kresu wszystkim, którzy kwestionowali jego autorytet.
This was a moment in time when the papacy was trying to put an end to the Reformation, which meant putting an end to all who challenged their authority, the very authority that had been established by the first Pope Leo.
Ta sama władza została ustanowiona przez pierwszego papieża Leona.
Martin Luther was denounced as a heretic and excommunicated from the church by Leo X.
Marcin Luter został potępiony jako heretyk i ekskomunikowany z kościoła przez Leona X.
And it makes me wonder if this pope has that in mind.
Zastanawiam się, czy obecny papież ma właśnie to na myśli.
The prospect of that is troubling to me as well, in light of this statement from the Great Controversy that speaks of a future scenario.
Ta perspektywa jest dla mnie niepokojąca, zwłaszcza w świetle tego oświadczenia z Wielkiego Boju mówiącego o przyszłych wydarzeniach.
It says, as the Sabbath has become the special point of controversy throughout Christendom, and religious and secular authorities have combined to enforce the observance of the Sunday, the persistent refusal of a small minority to yield to the popular demand will make them objects of universal execration.
Ponieważ szabat stał się szczególnym punktem kontrowersji w całym chrześcijaństwie, a władza religijna i świecka połączyły się, aby wymusić przestrzeganie niedzieli, uporczywa odmowa niewielkiej mniejszości, aby ustąpić żądaniom ludu, sprawi, że staną się oni przedmiotem powszechnego potępienia. A użyte tutaj słowo potępienie oznacza akt przeklinania lub odżegnywania się.
And that word execration means the act of cursing or denouncing. More food for thought.
Masz teraz więcej materiału do przemyślenia.
And finally, Pope Leo XIII, the most recent Pope Leo, who was known as the Pope of the working man.
I w końcu papież Leon XIII, przedostatni papież Leon, znany jako papież klasy robotniczej.
This was because he was the first pope to systematically address the struggles of the working class during the industrial age.
Stało się tak, ponieważ był pierwszym papieżem, który w sposób systematyczny zajął się problemami klasy robotniczej w epoce przemysłowej.
He wrote Rerum Novarum, a papal encyclical that condemned the exploitation of workers under unregulated capitalism.
Napisał Rerum Novarum, encyklikę papieską, w której potępił wyzysk pracowników w nieuregulowanym kapitalizmie.
And he did so in his encyclical by saying the following: from this follows the obligation of the cessation from work and labor on Sundays, and certainly holy days.
Uczynił to w swojej encyklice, mówiąc następujące słowa: wynika z tego obowiązek powstrzymania się od pracy i trudu w niedzielę, a zwłaszcza w dni świąteczne. Odpoczynek od pracy nie powinien być rozumiany jako zwykłe oddawanie się bezczynności, tym bardziej nie powinien być okazją do wydawania pieniędzy i oddawania się niegodziwym przyjemnościom, jak wielu by tego chciało.
The rest from labor is not to be understood as mere giving way to idleness, much less must it be an occasion for spending money and for vicious indulgence, as many would have it be.
Powinien to być odpoczynek od pracy uświęcony przez religię.
But it should be a rest from labor, hallowed by religion.
Odpoczynek połączony z praktykami religijnymi, który pozwala człowiekowi zapomnieć na chwilę o codziennych obowiązkach, a skupić myśli na rzeczach niebieskich i na czci, którą tak ściśle winien jest wiecznemu Bogu.
A rest combined with religious observances disposes man to forget for a while the business of his everyday life and turn his thoughts to things heavenly and to the worship which he so strictly owes to the eternal Godhead.
To właśnie jest główną przyczyną i motywem niedzielnego odpoczynku, odpoczynku usankcjonowanego przez wielkie prawo Boga starożytnego przymierza.
It is this above all which is the reason and motive of Sunday rest, a rest sanctioned by God's great law of the ancient covenant.
Pamiętaj, abyś dzień szabatu święcił i nauczał świat przez jego tajemniczy odpoczynek, jaki odbył po stworzeniu człowieka.
Remember thou keep the Sabbath day, and taught to the world by his own mysterious rest after the creation of man.
I odpoczął dnia siódmego po całej swojej pracy, którą wykonał.
He rested on the seventh day from all his work which he had done. The Pope made the connection between workers' rights and Sunday rest that he referred to as Sabbath rest.
Papież dokonał połączenia pomiędzy prawami pracowników a niedzielnym odpoczynkiem, nawiązując do odpoczynku w szabat. Jest to bardzo podobne do przesłania zawartego w konserwatywnym dokumencie Projekt 2025, który również łączy niedzielę i tak zwany odpoczynek szabatowy.
This is very similar to the connection made in the Conservative Project 2025 document, which also links Sunday and so-called Sabbath rest. And how about the discussions from liberal politicians that also make this connection between workers' rights and Sunday rest?
A co z dyskusjami polityków o poglądach liberalnych, którzy również wiążą prawa pracownicze z niedzielnym odpoczynkiem?
You know, it's work-life balance.
Na tym polega równowaga między pracą a życiem prywatnym.
And as I say, when you're working multiple jobs to live paycheck to paycheck, or you're working 7 days a week, 12 hours a day, something else is sacrificed in that.
Jak już mówiłem, kiedy pracujesz na kilku etatach, żeby żyć od wypłaty do wypłaty, albo pracujesz 7 dni w tygodniu, 12 godzin dziennie, to musisz poświęcić coś innego.
And
I w istocie tak się dzieje.
it's what ends up happening.
Musisz poświęcić chociażby możliwość chodzenia do kościoła.
You have to sacrifice,
A jeśli w niedzielę masz coś innego do zrobienia, bo może masz wolną niedzielę i nie spałeś cały tydzień, to cały dzień spędzasz na spaniu.
ability to go to church. If it's something else to do on a Sunday, maybe you get a Sunday off and you haven't slept all week and you spend the whole day sleeping. I mean, that is a reality of a lot of workers face on some of the schedules they work.
Mam na myśli, że to jest rzeczywistość, z którą zmaga się wielu pracowników w związku z niektórymi harmonogramami pracy.
Well, listen, I agree with you. I think we should have an interest in leisure time, right?
Słuchaj, zgadzam się z tobą. Myślę, że powinniśmy interesować się czasem wolnym, prawda?
We should have an interest in making sure that people are able to find value outside of work.
Powinniśmy dbać o to, aby ludzie znajdowali wartość poza pracą. Wiele osób dostrzega wartość w pracy i cieszę się, że tak jest, ale wiele osób odnajduje większą wartość w instytucjach, klubach towarzyskich i kościołach, do których należą i w których spędzają czas poza pracą.
A lot of people find value in work, and I'm glad that they do, but a lot of people find more value by the institutions and the social clubs and the churches that they affiliate and spend time
Ale dzisiaj jest to dla ludzi po prostu mniej dostępne i powinno to leżeć w interesie polityki publicznej Kongresu Stanów Zjednoczonych.
With outside of work, but that is just less accessible for people today. And that should be a public policy interest of the United States Congress. And I appreciate this hearing allowing us to talk about that.
I doceniam, że możemy tutaj o tym porozmawiać.
Thank you, Mr.
I hope you're getting this.
Dziękuję, panie przewodniczący.
This is not about left and right, conservative or liberal.
Mam nadzieję, że to widzisz. Nie chodzi tu o lewicę czy prawicę, konserwatystów czy liberałów.
This is about prophecy and how everything is coming together.
To opowieść o proroctwie i o tym, jak wszystko się układa.
I don't believe it's a coincidence that the first pope elected from the United States has taken the name Leo.
Nie wierzę, że to przypadek, że pierwszy papież wybrany z USA przyjął imię Leon. W książce Wielki Bój czytamy: Protestanci Stanów Zjednoczonych będą pierwszymi, którzy wyciągną rękę nad przepaścią, aby uchwycić dłoń spirytyzmu.
And that's because the Great Controversy states that the Protestants of the United States will be foremost in stretching their hands across the gulf to grasp the hand of spiritualism.
Oni również podadzą rękę mocy papieskiej.
It also says that they will reach over the abyss to clasp hands with the Roman power. This should really have your prophetic senses tingling.
To naprawdę powinno pobudzić twoje prorocze zmysły. Niezależnie od tego, czy był to Leon I, który ustanowił władzę papieską, czy Leon III, który koronował Karola Wielkiego i scementował unię Kościoła z państwem, wspólnie z Leonem wprowadzając odpoczynek niedzielny dla pracowników i niedzielne nabożeństwa dla wszystkich, nieważne, czy to Leon X, który usiłował stłumić reformację, czy Leon XIII, który opowiadał się za niedzielnym odpoczynkiem w imieniu klasy robotniczej.
Whether it's Leo I who established papal authority, or Leo III who crowned Charlemagne and cemented the union of church and state, joining with Leo to enforce Sunday rest for workers and Sunday worship for everyone. Whether it's Leo X, who sought to stamp out the Reformation, or Leo XIII, who advocated for Sunday rest on behalf of the working class, Pope Leo XIV has selected this name for one, some, or all of these reasons.
Papież Leon XIV wybrał to imię z jednego, kilku lub być może wszystkich tych powodów.
And no matter which one it is, those of us who have the prophetic eye understand that now is a time to be knowing the times, and more importantly, knowing the Savior.
Nieważne, który to będzie. Ci, którzy mamy prorocze oko, rozumiemy, teraz jest czas, aby rozpoznać czasy, a co ważniejsze, aby poznać Zbawiciela.
In my opinion, the time for attacking each other is over.
Moim zdaniem czas wzajemnego atakowania się minął.
The time for focus on perceived wrongs of others is over.
Skończył się czas skupiania się na rzekomych błędach innych. To czas na samoocenę i czujność.
This is a time for self-examination and watchfulness.
Papież Leon XIV objął panowanie.
Pope Leo XIV is here.
Nie potrafię powiedzieć na pewno, na co Bóg pozwoli, a na co jeszcze nie.
I can't say for sure what the Lord will allow or disallow. I can't say for sure if this is the last pope or not.
Nie potrafię powiedzieć na pewno, czy to ostatni papież, czy nie. To nie moja rola.
That's not my place to do so. And I suggest that you don't set dates either.
Dlatego sugeruję, żebyście nie ustalali żadnych dat.
What I do know is that the words of Christ ring truer today than they ever have.
Ale wiem, że słowa Chrystusa są dziś bardziej prawdziwe niż kiedykolwiek wcześniej. I te słowa brzmią następująco.
And those words are, and what I say unto you, I say unto all.
A to, co wam mówię, mówię wszystkim, czuwajcie.
Watch. If you've been blessed and or awakened by this video, please join us and share it with others.
Jeśli ten materiał stał się dla ciebie błogosławieństwem lub cię przebudził, zostaw komentarz i podziel się nim z innymi.
And remember, we are seeing prophecy fulfilled.
Pamiętaj, jesteśmy świadkami wypełniania się proroctw, dlatego proszę, poświęćcie ten czas na poznanie obecnych czasów i poznanie Zbawiciela.
So please take this time to seek to know the times and to know the Savior.
Niech Bóg ci błogosławi.
God bless.
Chciałbym również polecić wam inną serię 7 krótkich filmików, które w obrazowy sposób pokazują na podstawie doświadczeń COVID-u, jak przebiegać może wprowadzenie tzw. ustawy niedzielnej. Pamiętajcie, że materiał ten nakręcony został kilka lat temu przez tego samego mówcę. Serdecznie polecam. Link do całej playlisty o nazwie COP27 znajdziecie na końcu filmiku. Jeśli ta tematyka Cię interesuje, polecam również playlistę Czasy Końca oraz Apokalipsa na dziś. Jeśli zależy Ci na osobistym poznaniu Boga, to szczególnie zachęcam do wysłuchania książek Roberta Wielanda znajdujących się na playliście Audiobooki. Do usłyszenia.